Hendechoch siemka Jimmy, słyszałeś coś o synu panka Penerze z Borowa? Hech kurwa, nieraz spierdalałem przez pola i stepy i sęgardu przed tym pojebem, ale nie pękam, bo za plecami mam Rysia Kaszubkę. Oto tajne nagranie jednego z jego ziomali. Widzimy tutaj typowy atak agresji psychoanalnej spowodowanej najwyraźniej niedoborem omki nadrolonu bądź też testosteronu z kurwnym naparem z jąder traszki. Proszę spojrzeć na jego skręt ryja, który informuje wyraźnie o tym, by czym prędzej spierdalać z kanciapy, inaczej skończyć się to może rwaniem wora czy też klepaniem nita. Sprzęt podręczny często, jak widzimy, służy do eksterminacji wrogów, w tym przypadku chuja winnych kumpli. W tym stadium osobnik rwie na martwego ze 130. Ten człowiek nie cofnie się przed niczym, ma wyjebane na policję i inne chuja wartne służby. Jego celem jest koksowanie i kasacja leszczy tego świata. Ma tak zorany łeb od nadrolonu, że często pizga jak opętany baranki w ścianę. Widzimy najgorsze stadium niedoboru anabolików, w którym rodzi się niepohamowana żądza anala i ogólnego maksa rozjebu. Dostaje takiej kurwicy, że rucha wszystko co się rusza i nie ucieka na drzewo w pogoni za ofiarą. Jest niezmordowany i nie do wyjebania kondycyjnie. Opór stawiany przez ofiarę jest bezcelowy, bo to tylko pobudza fifola oprawcy. Zapytaliśmy innych ludzi, czy mieli kontakt z tym chujcem, oto efekty. Tak, oczywiście znamy go, to był czerwcowy wtorek, kiedy żeśmy z Cześkiem podpierdalali wingiel z biedaszybów, on wpadł skoksowany na pecie i zaczęła się rzeź. To było straszne i efekty tego widzimy, na jakim lagu nadal jest Czesiek, a jego rehabilitacja będzie trwać z 3 lata przestępcze. Nie mam w chuj pojęcia, co to za kolesi, co kurwa żre, ale namiata pytongiem jak zećpany. Wiem tylko, że Czesiek płacze do dziś. Hej omen kurwa, mnie też kiedyś gonił ten zjeb, mam nawet nagrane. Patrzajcie sami, jaka akcja masakra. Tutaj spierdalam przed tym drygasem i nie zaczaiłem, że dziura jak pizda Maćkowioczki. Tak przyjebałem z czoła jak łysym chujem o mokry blat. W stanie śmierci klinicznej byłem łatwym celem, ale kumple odganiali rozjuszonego syna panka wierzbowymi witkami i elektropastuchem z Tesco. Patrzcie, patrzcie, tylko zlaczkował mi ryj, jest nieźle, ale nie czuję dupy. O kurwa mać, trzymam w ręce kawałek własnego pośladka. I to cała historia o mnie i turbostolcu, hehe. Wielkie mi halo. Na koniec widzimy, jak jebany dziwkarz zadupczył i padł niczym truteń na wyroawy. Kurwa, pamiętajcie, syn panka nie odpuszcza, chyba że się spuszcza.